Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość i nie mogę brać, i chcę.
Okej, music. Nowy music, Modern Talking. No pain, no gain. Także ja już jest po treningu. No, muszę wam powiedzieć, że mimo tego, iż tak, że gadał wcześniej, to bolewał mnie ten bark przez niedzielę ostatnią. To dzisiaj, kurde, nie dałem odpuścić. I robiłem close grip, bench press close grip, rampa 4, 2, 1, 1, 1. No i kurde, lekko, 100, lekko 80, a 90, 100, 110. I udało mi się zrobić 130 na 4 razy. Więc jestem zadowolony. Nie wiem, ile tam wycisnę, bo to jest, wiadomo, wielka niewiadoma. Ale no nie wiem, no ze 150, 160 się będę cieszył, no bo niestety ciut szerzej może będę wyciskać, niż teraz wyciskam close grip. Także, bo przy szerszym już jest ból taki kurewny. Chyba żeby pauzy nie było, nie? Chyba że tam z Mateuszem się umowia, że będę opuszczać i przy opuszczaniu on będzie mi już godał góra, nie? No, czyli bez pauzy. Nie, Mateuszek, jesteś w stanie mi to zrobić? A, myślę, że jesteś. No, waga 109 kilo. Także nabijam je. I po cichu, powolutku, w następnym tygodniu wszystko wskazuje na to, że wleci pan Antonio. Zobaczymy, co wyciągnę na Antonim. Powinienem troszkę dobić ciężaru. Zobaczymy. Też jakoś zbytnio się nie nastawią na to, bo nie wiem, co mi przyniesie gruba kopalnia. Także w poprzednich zawodach mi się udało, że Miałem tam chyba tydzień czy półtorej urlopu, że to fajnie zgrało. A już mam końcówkę urlopu, chyba mam 5 dni zdrowotnego, będę chciał to jakoś załatwić, że się to wezmę wcześniej, a nie na grudzień. Tak se to wymyśliłem, wykombinowałem, będę musiał cały grudzień jebać kosztem tego, żeby se teraz zrobić wolne, ale opanujemy to. Wczoraj tak mi ktoś podsunął temat, że może zrobić jakiś konkurs na to, na takie intro, jakie by mogło być puszczane u mnie na kanale. Oczywiście wiecie, no u mnie intro jest teraz numer 1, Sebix tańczący. Ale myślę, że od czasu do czasu mogę tam czasem coś zapuścić. Także jeśli ktoś chce, komuś się chce, to może coś ciekawego stworzyć. Tak jak ostatnio właśnie zrobił to jeden z fanów. No, pozdrawiam trzech kolegów, którzy przyjechali z Niemiec, no i ekstra z Fryny, z Nowego Bytomia, po to, żeby przybić ze mną piąteczkę, także miło było. No i pozdro, kurwa, łapsko siedzi, ale nie umie. <laughs> Także weekend w robocie, ambitnie, a dzisiaj na 20 do mojego masażysty Karolka, także widzimy się, znowu będziemy obmacywać. You're my heart, you're my soul. I keep you shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. Tak jest, szlabany, Bielszowice, to jest norma. Boom! You're my heart, you're my soul. Yeah! No, także trening pozytywny. Kurde, jak mnie to rajcuje, jak treningi ci wychodzą. Fajnie, w końcu te ciągi się udało zrobić. Dzisiejsze nogi po tych ciągach tragiczne, ale udało się zrobić ciągi, znaczy siady na, wiadomo, to miało być lekko i było też lekko z pauzą na 190 kg. Weszła jak malina w neoprenkach w pasie, bo muszę używać już tego pasa, żeby się przyzwyczaić do tego pasa, bo różnie to bywa z tym pasem u mnie. No ale widać, że naprawdę tam 130 było ciężkie, a jak zapiąłem już pas na 170, wiadomo, z jedynego słusznego kodu paleciak powoduje, że momentalnie poszło to lekko z zapasem. Tak miało być. No i mam też te nowe neoprenki, zapomniałem o nich troszkę pogadać.
Znowu lekko podkręcone te niebieskie, no i eski. Udało się założyć na nogi. Dają mi naprawdę taki komfort, że jak zejdę, to się nie boję, że mi się coś może stać. Także pozytywnie i polecam je z czystym sumieniem. I zawody. Także z kim się widzimy, to możecie mnie obserwować. Możecie patrzeć, jakie tam ciężary idą. Śmieszne, bo śmieszne, ale jeśli chodzi o mnie, to ja będę zadowolony, ile by nie było. Zobaczymy jeszcze, jak ta klatka. No.
A tu striptease. A tu zaraz będzie łorany. Orany, orany.
Ej, to widzę moje tam nogi, kurczę.
To jest chory, nie? Ludzie tu srają z bólu, wiesz o co chodzi, srają się.
Tak?
No to kurwa siniaki mają.
Tak?
A ty nic, nie śmiejesz, kurwa.
Kurwa, ja nienawidzę jebanych kolan, nie? Bo to mam takie gilgotki, że szok, nie?
O. Ja muszę
Ale mówię ci, to jest mega dziwne, bo jak każdemu to robię, przedziały mięśniowe tutaj sobie robię, to wszyscy się srają, nie?
Tu boli normalnie? Tak. No patrzcie, się jebę.
I mówią, Karol, skończ. <laughs> A tu naprawdę, nie?
<laughs> A to ci też mogę być Karol skończ, albo się zasikam, kurwa.
Karol, skończ, ale pewnie tak szybko, Marcin.
A, kurwa.
To tak godzina czasu na spokojnie.
Badaj.
Ja nie jestem taki, wiesz.
<laughs> Nie?
To będzie niepotrzebne, wiesz o co chodzi, nie?
Dobra, pomyjemy to, kurwa. Nie, no wiadomo, teraz jest co innego, bo że się... <laughs> Ci w dupie, kurwa. <laughs> Kurwa. No, nie, kurde, powiem ci, już taki ból jest teraz, ostatnio, że się w niedzielę załatwił w robocie, wiesz.
Mhm.
Naszarpało się tak, jak mnie siekło, było po ptokach, nie?
Ale fura! Ale maszyn! Kurde, moja piękne brawo, moje piękne, kochane brawo, nie? Ach, co to auto mam w sobie? To ja nie mam pytań. Auto kompletne to jest. Auto kompletne. Dosłownie. Marcin jest pod Silesią w najlepszym, niepowtarzalnym, jedynym w swoim rodzaju sklepie z odżywkami KFD. A dlaczego, może by się zastanawiali? Bo można używać tam fenomenalnego, jedynego słusznego kodu na aktualnie Saszka1. Marcin jedzie na szpil do bracika. No to jako, że jest taka słodko dziurka, no to se zaaplikuję takie fit kokoski i biała czekolada. Bo ja mogę takie rzeczy jeść. I ja nie grubna. Bo ja to z pola. Tak mam. Płynie w nas gorąca krew.
Jedzie przede mną kolejne brawo. Naprawdę, brawo! Tyle tych brawo. Piękny moja maszyna. Ale bym wrócił do tej maszyny, no. Marcin był w McDonaldzie i tu jest zagadka <laughs> z banalną, prostą odpowiedzią. Co kupił Marcin w McDonaldzie? Lodzika. Patrz, w sumie teraz tak myślę. Moja ma ciągi w środa, nie? Bo środa jest dzień loda, nie? A ja mam ciągi w czwartek. Deadlifty. <laughs> Taka tam sytuacja. W nas gorąca krew. Tak, dojeżdżam do Mysłowic. Górnik 09 Mysłowice. Będzie szpil. Zobaczymy, jak się zakończy. Raz, dwa, trzy, cztery. No, musi być. Wajcha. Mecz na styku. Po meczu 5-3 w dupę dostali. Nie dostaliby tak w dupę, gdyby nie jeden pan piłkarz i jego bezmyślna czerwona kartka za kłótnię z sędzią. Załatwiłeś chłopcom mecz. Tyle ci powiem. <coughs> Mecz na styku, bo przy 4-3 Kot Dariusz miał dwie dogodne sytuacje, ale mu niestety bramkarz to i obrońcy tam wybronili, bo no, sędzia słabo tam troszkę nie ogarniał tematu, bo były tam stykowe sytuacje, których nie widział, a bramka na 5-3 była po spalonym, którego też sędzia nie widział. No jak się wychodzi 5 na 2, no czy na jednego, 5 na bramkarza, no to już bramkę trzeba strzelić. Także całokształt meczu, no byli lepsi, wygrali zasłużenie, ale mogło być różnie. Przy 4-3 mogło być remisowo i nie wiadomo, jakby się to potoczyło, jakby grali 11 na 11.
Tak, zapodaj to music, please. Everybody. O kurwa. Łapa za wielko, obejrz, co się dzieje. To bo tak. Wąsko, kurwa. 3, 4. Kurwa, na trzy.
Muszę to zrobić.
110, dobra, 110. Nie, dwie dwójki mają być. Nie napalaj się, Marcin. Z pauzą u góry, wiesz, żeby...
No właśnie, że chciał powiedzieć.
No. Oczy puchną. <laughs> Tak sieknął Grzegorzkiem, że kurwa. No bo szkoda, że nie czujecie tego, co Mario zadupił, nie? Luft. To ja takich Grzegorzków nie robię, jak on zajebał Grzegorz. A to ale lekkie, a pejzaż na galotach odciśnięty, kurwa. Tak pomyśleć, co będzie przy ściąganiu galot, nie? One more. Sieben. 150 kilo na łapę. Dobra, bo ja przesadzę. Marcinek już po treningu. No, muszę wam powiedzieć, że naprawdę takie wyciskanie. Dlaczego takie? No, zauważyłem, że te close grip u mnie będzie wersją niestety silniejszą. Niestety, niestety, no. W tej wersji nie boli mnie bark. Szeroko nie mogę wyciskać, także wyciskam sobie tak. No i 142 dwie serie po dwa powtórzenia. No i dobiłem sobie 150 na raz, tam troszkę zdopiłem końcówkę, ale będzie ok. Także jak dobrze pójdzie, to te 160 zaliczę i będę z tego zadowolony, bo ten bark ciągle dokucza, ciągle dokucza, także jest dobrze. Myślałem sobie wycisnąć taki ciężar, żeby zobaczyć, czy coś tam w ogóle wycisnę, także na jakimś tam pułapie siedzę, także wiadomo, nie ma rewelacji, no ale też nie ma najgorzej, bo takie 160 dałem w ciemno, żeby zaliczyć, no a mi się wydaje, że to zaliczę, także może coś więcej, zobaczymy, no. Potem już będzie trzeba było się zająć tym barkiem zasranym już tak na 100%, bo nie wiem, chyba że jakieś nowe zawody się urodzą, ale też tam są po kolei jakieś zawody, także zobaczymy. No to parę zapytań dostaję, także może się coś ogarnie. No Adiczku, Adiczku, no co ja ci mogę powiedzieć, synku? Trenuj, trenuj, nie było źle. Nie było źle, ale mecze trzeba wygrywać. Mi się tam chyba udało.
9 punktów na 9 zdobytych, także nie jest źle, mistrz! I to sobie zapamiętaj. Mistrz jest tylko jeden. Nie Max? Kto jest mistrzem? Tatuś, nie? No. <laughs> Informacyjnie jutro z Sebiksem jadymy na Wrocław. Wrocław do Big Majka napieprzać siady w taśmach. Także szykuje się ładny trening. Zobaczymy, jakie kilogramy będą szły. Także do zobaczenia jutro.